Na dobre rozpoczął się drugi sezon na mrągowskim lodowisku. Miejska ślizgawka jest chętnie odwiedzana, spragnionych zimowych wrażeń na bezpiecznym lodzie nie brakuje.
Lodowisko tak naprawdę na pełnych obrotach funkcjonuje od, od, od kilku dni. Na początku, od początku grudnia aura nie była łaskawa dla, dla wszystkich entuzjastów łyżwiarstwa amatorskiego w Mrągowie. Mamy słoneczną pogodę, prognozy pogody zapowiadają się dość pozytywnie, jeśli chodzi o ten obiekt. Tak jak wczoraj, przedwczoraj, dzisiaj. Spora ilość ludzi, wiadomo, okres poświąteczny, przedsylwestrowy. Mamy nadzieję, że to będzie tendencja wzrostowa.
Na mrągowskim lodowisku można wypożyczyć łyżwy, skorzystać z szatni i toalety.
Mamy w pełni profesjonalnie wyposażoną wypożyczalnię. Jeżeli ktoś nie dysponuje swoim sprzętem, może tutaj u nas wypożyczyć sprzęt. Opłaty dla młodzieży i dzieci to trzy złote, dla osób dorosłych pięć złotych. Wstęp na lodowisko jest w tych samych kwotach, czyli dzieci i młodzież trzy złote, dorośli pięć złotych. Tak więc nie trzeba mieć sprzętu, jeżeli są chęci, zapraszamy do nas tutaj na, na lodowisko. Jest wyposażona wypożyczalnia, są szatnie, są toalety, tak więc czekamy tylko na wszystkich chętnych, którzy chcą się poślizgać u nas na obiekcie.
Lodowisko w Mrągowie wspiera firma Farmtrac Tractors Europe, która udostępniła ciągnik niezbędny do konserwacji tafli. Z kolei firma Wadein, znajdująca się przy ulicy Bohaterów Warszawy w sąsiedztwie lodowiska miejskiego, serdecznie zaprasza wszystkich łyżwiarzy na darmową kawę i herbatę. Wystarczy tylko okazać paragon z lodowiska, by otrzymać ciepły kubek napoju.